Konstytucja składała się z 11 artykułów. Oto co głosiła. Sejm, czyli Stany Zgromadzone, na dwie izby dzielić się będą. Na Izbę Poselską i na Izbę Senatorską pod prezydencją króla. Wszystko i wszędzie większością głosów zadecydowane być powinno. Przeto liberum veto, konfederacje wszelkiego gatunku i sejmy konfederackie, jako duchowi niniejszej konstytucji przeciwne, rząd obalające, społeczność niszczące, na zawsze znosimy.
Lud rolniczy, spod którego najobfitsze bogactw krajowych źródło, pod opiekę praw i rządu krajowego przyjmujemy. Naród winien jest sobie samemu obronę od napaści i dla przestrzegania całości swojej. Wszyscy przeto obywatele są obrońcami całości i swobód narodowych. Król Stanisław August Poniatowski złożył uroczystą przysięgę na dochowanie wierności prawom zawartym w Konstytucji.
Jakby cała janczarska kapela ozwała się dzwonkami, z zelami, z bębenki. Brzmi polonez 3 maja, skoczne dźwięki i radością oddychają, radością słuch poją. Dziewki chcą tańczyć, chłopcy w miejscu nie dostoją. Lecz starców myśl z dźwiękiem w przeszłość się uniosły, w owe lata szczęśliwe, gdy senat i posły po dniu 3 maja w ratuszowej sali zgodzonego z narodem króla fetowali. Gdy przy tańcu śpiewano: wiwat król kochany, wiwat Sejm, wiwat naród, wiwat wszystkie stany.
Niezwykle postępową ustawą zasadniczą. Potwierdzała co prawda prawa szlachty, ale znosząc liberum veto zobowiązywała ją do obrony Konstytucji i Rzeczypospolitej. Zapewniała mieszczanom nietykalność osobistą, wprowadzała trójpodział władzy, ogłosiła Rzeczpospolitą monarchią konstytucyjną, wprowadziła monarchię dziedziczną.
Okres swobody, radości i nadziei trwał krótko. Po 373 dniach przeciwnicy reform i zdrajcy narodu zawiązali Konfederację Targowicką. Targowiczanie przy pomocy Katarzyny II kilka miesięcy rządzili krajem. Polacy przeciwko Polsce wezwali wroga do napaści. W 1793 roku doszło do drugiego rozbioru Polski. Po powstaniu kościuszkowskim nastąpił trzeci rozbiór i nasz kraj zniknął z mapy Europy. Przegrana Polski przekreśliła dzieło Sejmu Wielkiego, pozostało ono jednak symbolem możliwości odrodzenia, ostatniej próby zachowania politycznej niezależności.
Byłeś jak wielkie stare drzewo, narodzie mój, jak dąb zuchwały, wezbrany ogniem soków źrałych, jak drzewo wiary, mocy, gniewu. I jęli ciebie cieśle orać i ryć cię rylcem u korzeni, żeby twój głos, twój kształt odmienić, żeby cię zmienić w sen upiora. Jęli ci liście drzeć i ścinać, byś nagi stał i głowę zginał. Jęli ci oczy z ognia łupić, byś ich nie zmienił wzrokiem w trupy. Jęli ci ciało w popiół kruszyć, by wydrzeć Boga z żywej duszy. I otoś stanął sam, odarty, jak martwa chmura za kratami, na pół cierpiący, na pół martwy, pokryty ogniem, batem, łzami, w wielkości swojej rozedrgany, w miłości swojej, jak pień twardy. Haki pazurów wbiłeś w rany swej ziemi i śnisz sen pogardy. Lecz kręci się niebiosów zegar i czas o tarczę mieczem bije. I wstrząśniesz się z poblaskiem nieba. Posłuchasz serca, serce żyje i zmartwychwstaniesz jak but z grobu, z huraganowym tchnieniem skroni.
Rewolucja majowa udowodniła, że należeliśmy do nowożytnej Europy. Była dowodem nowoczesnego myślenia i patriotyzmu. O jej znaczeniu niech świadczą słowa pruskiego ministra spraw zagranicznych, który w liście do swojego króla, Fryderyka Wilhelma II pisał: Polacy zadali cios śmiertelny monarchii pruskiej, wprowadzając dziedziczność tronu i konstytucję lepszą od angielskiej. Sądzę, że Polska prędzej czy później odbierze nam Prusy zachodnie, a być może i wschodnie. W jaki sposób bronić naszego państwa przeciw narodowi licznemu i dobrze rządzonemu?
Pierwsza europejska ustawa zasadnicza, pozostając symbolem patriotyzmu, nie uchroniła nas jednak przed bezwzględnym, nieubłagalnym i trudnym losem narodu, który przez 123 lata nie miał własnej państwowości.
A może ty, a może ty, a może ja? Daj ludziom miłość, miłość swoją daj. Ludziom zesłanych, ludziom smutnych dusz. Daj ludziom miłość, pokaż szczęścia raj. Niech ona lud w sercach ich pokruszy. Pokaż szczęścia raj, niech ona lud w sercach ich pokruszy. Daj światu miłość, miłość swoją daj, bo coraz trudniej znaleźć ją na świecie. Pomóż jej rosnąć, na jej strunach graj, wyzdrowia światłem nowe tysiąclecie.
Niepodległość to słowo skąpane we krwi wielu pokoleń, walczących w powstaniach i wojnach, bijących się za cudzą wolność, by odzyskać własną. To tragiczny i odpowiedzialny spadek pieczętowany życiem i przekazywany z ojca na syna, aż do 1918 roku. Czy dziś rozumiemy ich poświęcenie? Czy dojrzeliśmy do wypełnienia testamentu, który nam powierzyli? Czy potrafimy wyrzec się egoizmu, a kierować mądrością i dobrem Rzeczypospolitej? Czy są pewni, że warto było oddać życie także za nasze pokolenie? Czy są z nas dumni?
A jak cię ktoś zapyta, kto ty taki, skąd ty rodem, mów, żeś z tego łanu żyta, żeś z tych łąk, co pachną miodem. Mów, że jesteś z takiej chaty, co piastowską chatą była, żeś z tej ziemi, której kwiaty gorzka rosa wykarmiła.
Nie sprowadzaj nas cudem na ojczyznę łono, ni przyjaźnią angielską, ni łaską anielską. Jeśli chcesz nam przywrócić ziemię rodzicielską, nie wracaj darowanej, przywróć zasłużoną. Nasza to wina, żeśmy z twoich cudów nic się nie nauczyli. Na łaski bezbrzeżne liczyliśmy tak pewne, jakby nam należne. Spraw, by wstała o własny wielki trud oparta, biała z naszego żaru, z naszej krwi czerwona, żebyśmy już wiedzieli, jak wiele jest warta.